Słuchaj, ty się dobrze czujesz? Ej, dobrze się czujesz?
Co? No już nie.
Dobra, nie możemy tu zostać, musimy iść dalej, chodź.
Idę.
Za mną.
Ojej.
Troszkę mi słabo. Dobra, chodź. Tu jest... Co? Co to jest? Idź za zgniłym mięsem ludzkim?
O Jezu.
O! Ale mnie przy tym rozbolała głowa.
Ojej.
A.
Nie stąpaj po tym.
Wiem.
Ale chodź.
Za mną, bo ty jesteś bardziej słaby, chodź. Ej, tam jest jakiś budynek. Z tego mięsa.
Co jest tu?
Poczekaj, nie wiemy, co tam jest.
Wejdź. Dobra, wejdę.
Nie, nie wchodź, nie wchodź. Nie. Nie wchodź.
Wchodzę.
Nie wchodź.
Wchodzę.
Nie. Nie.
Tak.
Nie, muszę cię powstrzymać. Nie. Nie.
O Jezu.
Nie.
Co się dzieje? Widzę jakieś duże.
Ale mnie rozbolała głowa. Co chwilę mnie boli głowa. Ale mi się kręci w głowie. O Boże. Ej. Gdzie ty jesteś?
No.
Halo, jesteś tam?
Nie wiem.
Halo. Trudno, sam nie mogę zostać na tym świecie, muszę tam skakać. Wejdź i zgiń.